Ciao Bella. Ciao Bella. Hallo, ciao Bella, Baba.
That's the camera.
Huh?
Gosia i Biagio, ponad 2 lata temu zwróciliście się do opinii publicznej, żeby poinformować o bezprawnym zabraniu wam dwójki dzieci. Czy od tego czasu coś się pozytywnego wydarzyło w waszym życiu?
W tym czasie od 2 lat nie zmieniło się dalej nic. Sytuacja się pogorszyła. Nasze dzieci nie widujemy co 2 miesiące, 1,5 godziny. Praw rodzicielskich dalej nie odzyskałam. Nic się nie działo, jest gorzej niż źle. Jugendamt dalej robi mi duże, duże naprawdę problemy.
Co CED Oliver Karel dla was zrobili?
Oliver Karel i CED dla nas nic nie zrobili, nic się kompletnie nie ruszyło.
A teraz chcielibyśmy się zwrócić do wszystkich Polaków, Włochów i Europejczyków, żeby pokazać wasze nowonarodzone dziecko, jest to córeczka. Chcielibyśmy pokazać ją z całą waszą rodziną, zanim Jugendamt zabierze wam i to dziecko. Informujemy wszystkich, że pozostaniemy z wami w kontakcie i będziemy na bieżąco informować o tym, co dzieje się w waszej rodzinie. Życzymy wam powodzenia.